Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Na ostatni dzień sezonu, ostatnie przejazdy i klasyfikację końcową obu lig czekają nie tylko sami zawodnicy, również organizatorzy wyczekują najważniejszych rozstrzygnięć.
No na pewno z ekscytacją, tym bardziej, że warunki pogodowe, wiadomo, w grudniu są dosyć ciężkie, zmienne, także zobaczymy, co jutro się będzie działo na torze. Natomiast jeśli chodzi o faworytów, jeśli chodzi o faworytów całego sezonu, na pewno może się to jeszcze zmienić w klasie pierwszej, jednak ostatnio faworyt nie wygrał, także ostro depczą Łukaszowi Lachterze, który był dotychczasowym faworytem, jeszcze chwilowo jest, depcze Mirosław Gądek, obaj zawodnicy w Hondzie C R X jadący i to jest klasa pierwsza do tysiąca sześciuset centymetrów sześciennych, natomiast reszta klas, jeśli chodzi o pierwsze miejsca, no już jest, jeśli chodzi o cały sezon, w miarę, w miarę uformowana.
Sporą liczbę zawodników Tor Redeco przyciąga przede wszystkim organizacją imprez. Po pierwsze, wszystko sportowo jest dopięte na ostatni guzik, po drugie, kierowcy na obiekcie czują się bezpiecznie, nad ich zdrowiem bowiem czuwają profesjonaliści.
Zawsze jest cała trasa zabezpieczona, zawsze są sejfciarze, oczywiście osoby przeszkolone w razie jakiegoś większego wypadku, zdarzenia. Do tej pory oczywiście takiego nie było, już od trzech sezonów pod tym względem jest cisza, spokój. Same zawody są zawsze ubezpieczone, także tutaj też stawiamy na pełny profesjonalizm, także myślę, że nic nie powinno stanąć na przeszkodzie, aby te zawody się odbyły.
A co z pogodą? Na prognozy bacznie zwracają uwagę kierowcy. Aura ma przecież niebagatelne znaczenie, zdradza organizator lig.
Ma wpływ i to bardzo znaczny, jeśli chodzi szczególnie na przykład o klasę czwartą, czyli tą najmocniejszą, auta Mitsubishi Lancery Evo i Subaru Imprezy. Przed, przeważnie jeśli jest sucha nawierzchnia, wygrywają te pierwsze, czyli Mitsubishi, natomiast jeśli chodzi o warunki, gdzie jest ślisko, mokro, śnieg, wtedy jednak do, do walki włączają się Subaru i tutaj już jest bardzo ostra walka i to właśnie z nastawieniem znowu, że te Subaru wygrywają, które teoretycznie, przynajmniej na papierze, są nieco słabszymi samochodami.
Rok dwa tysiące trzynasty zbliża się ku końcowi, pora na pierwsze podsumowania. Ten sezon jest wyjątkowy pod wieloma względami, kolejny jednak ma być jeszcze lepszy.
Wszystkie cele nasze zostały z-, zrealizowane. Zawodnicy mogą się teraz cieszyć nie tylko wynikami na miejscu, wyświetlanymi na monitorach L C D, ale również mogą te wyniki na bieżąco sprawdzać w sieci. Udało nam się już na tyle zorganizować te zawody, na tyle są już znane, że mamy praktycznie zawsze komplet, czyli osiemdziesięciu uczestników. To jest maksymalna liczba, która może u nas na zawodach brać udział. Także myślę, że wszystkie cele zostały wyznaczone. Oczywiście kolejne są już na przyszły nowy sezon, który będziemy Zaczynali w styczniu. Miejmy nadzieję, że w aurze typowo już zimowej po białym. Na pewno te nowe cele będą i, i, i miejmy nadzieję, że również zostaną zrealizowane.
Ostatnie zawody sezonu dwa tysiące trzynastego rozpoczną się w sobotę o ósmej na torze Redeco przy Rakietowej.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.